Holender przez Diasa. Keita. Szeroko, do boku, do lewej strony pod nogi Thiago. Thiago, króciutko, jeszcze raz Thiago. Thiago! Ależ cudowny gol! 75. minuta, Thiago Alcantara, druga bramka dla Barcelony. No i wydaje mi się, że znamy już MVP tego finału. Znów okres świetnej gry Barcelony, udokumentowany przepiękną bramką, po pięknej akcji zresztą. Ten chłopak ma 20 lat, a potrafi już naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i kiedy pomyśli się, że Barcelona ma takich szykowanych kilkunastu kolejnych graczy na poziomie Thiago, którzy być może za 2-3 lata będą także wchodzić.